Dzień z Ewangelią.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Matka synów Zebedeusza podeszła do Jezusa ze swoimi synami i oddając mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: czego pragniesz? Rzekła mu: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Odpowiadając, Jezus rzekł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój pić będziecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec je przygotował. Gdy dziesięciu pozostałych to usłyszało, oburzyli się na tych dwóch braci. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was. Lecz kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie waszym sługą. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem waszym. Na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu.
Prośbę skierowaną do Jezusa przez matkę Jana i Jakuba można zinterpretować jako żądanie dla nich stołków ministerialnych w przyszłym Jego rządzie. Dwaj bracia uznali widać, że należy się pośpieszyć z załatwieniem tej sprawy, skoro Jezus zapowiada jakąś bliżej niezrozumiałą dla nich swoją śmierć, a potem jeszcze trudniejsze do pojęcia zmartwychwstanie. Prośba synów Zebedeusza oburzyła pozostałych dziesięciu apostołów, ale bynajmniej nie z racji na jej niestosowność, co raczej z racji na to, że i oni przecież także chcieli te miejsce u boku Jezusa zająć.
Dwunastu jego uczniów, których notabene sam sobie wybrał, nie było więc idealnym gronem świętych mężów. Oni dopiero uczyli się być jego uczniami, dorastali do swej misji i powołania. Uczniem bowiem Jezusa człowiek się staje, ale nigdy nim się nie rodzi, ani też nie jest nim w pełni. Stąd też nikt z nas w oczach Jezusa nie jest przekreślony i bez nadziei na poprawę. Wszystko zależy od tego, czy chcemy z Nim być, nawet jeśli na tej drodze upadamy. Może zatem warto wziąć dziś przykład z Jezusa, który nie przyszedł po to, aby Jemu służono, lecz aby służyć. I zrobić ten zasadniczy krok na drodze Jego uczniostwa, zacząć żyć dla innych.
Dzień z Ewangelią.